I było coś takiego, że byliśmy w klubie, ja byłem z Sergiuszem w klubie, z Sandrą, tam większą grupą osób, wszyscy znajomi i do tego był trener Sergiusza ówczesny, Matura. I on też ze swoimi kolegami przyszedł. I wszyscy się zawinęli, zostałem tylko ja i ten jego kolega. To był ziomek, ja nie wiem, jakiej on narodowości jest, ale to nie jest Polak, on mówi bardzo łamanym polskim, przede wszystkim komunikuje się w języku angielskim. No i my w tym klubie zostaliśmy dłużej, do samego zamknięcia obiektu. I poznaliśmy jakieś dziewczyny, znaczy poznaliśmy, on te dziewczyny znał, z klubu właśnie je znał, w sensie już kiedyś z nimi imprezował. I okazało się, że generalnie laska mnie kojarzy, że wie, że na YouTubie coś tworzę, czasami coś tam obejrzy, mówi, ja mówię spoko. I ona podchodzi do tego ziomka i mówi po angielsku, żeby jej drinka postawił. I on jej stawia. Ja tak na niego patrzę i mówię, stary, nie dawaj się wykorzystywać, czemu jej drinka stawiasz? Przecież nie jesteś jej sponsorem, bez przesady. A on coś mi wali na zasadzie tekst, dobra, dobra, jakoś się odpłaci później. I znowu podchodzi i chamsko, kurwa, drinka od niego chce. I to nie jest tak, że bierze drinka, pije i razem z nim rozmawia, tylko bierze drinka, wraca do koleżanek i pije. I moim zdaniem, no ten ziomek z siebie frajera robił, przegrywa życiowego. No i ja mówię, kurwa, wiesz co, rób co chcesz, twoje pieniądze, ale ja bym się źle na przykład czuł z czymś takim, że laska sobie idzie i drinka z koleżankami pije, no jakby, wiesz, no daj spokój, nie? A on mówi, nie, nie, spoko, zaraz na jakiś after pójdziemy. I on jest właścicielem jakiegoś shisha baru w Wrocławiu. Znaczy to później się okazało. No i faktycznie te dziewczyny na after chciał zabrać. Ja już byłem wtedy pijany, nie ukrywam. I pojechaliśmy do tego shisha baru niego. No był oczywiście zamknięty na klucz. Otwierał go przy nas i mówi, że ma alkohol, że możemy pić, że będzie spoko. Też się trochę odkleiło, bo pijany już byłem, ale ta laska sobie za bar skoczyła, biegała i lała sobie wszystko, co chce. I on jej mówi, słuchaj, jak chcesz, to ja ci naleję, ale wyjdź za tego baru i po prostu, no wiesz, zachowuj się, usiądź sobie przy stoliku. Ona mówiła, że nie, że ona kurwa będzie robić, co będzie chciała. W ogóle zachowywała się jak taka patuska jebana. Ja jej zwróciłem uwagę w końcu. Mówię, kurwa, laska, szanuj się, bo ona podbiegała na przykład, tak cyckami machała, mówię, robię co chcę, kurde, robię co chcę. To nie mówię, kurwa, nie wiem, zachowuj się, to kurwa, gość jest właścicielem tego miejsca, jak ci mówi, żebyś usiadła, to kurwa usiądź, wyjdź za tego baru. Mówię, potem szanuj się, jak masz zamiar się nie szanować, to nie wiem, no to wypierdalaj, nie chcę cię patrzeć. I on do mnie mówi, co kurwa powiedziałeś? Podchodzi i z pięśćmi się na mnie rzuca. I ten ziomek nas jakby oddzielał w ten sposób. Że nie, nie, spokojnie, spokojnie. Ja nic jej nie zrobiłem, nie? Ja mówię, kurwa, uspokój się, mówię, przestań mnie kurwa bić, mówię, pojebana jesteś? A ta dalej mnie próbuje napierdalać. I w końcu stanąłem taką powagą, to był straszak oczywiście, ale stanąłem z powagą i mówię, słuchaj, jak machniesz jeszcze raz mi kurwa ręką w twarz, To cię znokautuję high kickiem, rozumiesz? Przypierdolę ci w łeb. Jak nie zachowujesz się jak kobieta, nie będę to cię kurwa traktował. A focha, a ja wyszedłem. Ten ziomek mnie zatrzymywał, żebym został, żebym kurwa nie jechał, ale ja tam nie chciałem być, bo to była kurwa toksyczna atmosfera jak skurwyszyn. Powiedziałem pierdolę, ja stąd wychodzę i wyszedłem. Wróciłem sobie na chatę i tak dobrze, że wróciłem, bo już byłem wtedy pijany, tak szczerze. Może nie jakoś turbo najebany, ale już alkohol mi strzelił do głowy. Rafał, ty byś się połamał wtedy. Biorąc pod uwagę stan napojenia w tamtym momencie, to niewykluczone, że podnosząc nogę bym się przewrócił, ale no po prostu, no to był straszak, no to nie pozwolę sobie na to, żeby laska kurwa mnie uderzała, wiesz, no przez chwilę jakiś moment szału rozumiem. Rozdzielili nas. Potem jak nas rozdzielili, kurwa kolejna szarża. No sorry, no ja nie jestem kurwa workiem i no szacunku trochę, no kurwa, może zwróciłem ci uwagę, ale powiedziałem prawdę. To co, to na każde słowo agresją będziemy reagować? Przecież trzeba być kurwa zwierzęciem pierdolonym, żeby na słowa reagować agresją. Spoczko widzowie, wiecie, wy możecie uważać, że to jest mitomania, że sobie zmyślam. Nie ma problemu. Nie ma problemu. <laughs> Mitologia żydowska, to akurat zabawne. Ja, tak jak powiedziałem, każdy ma jakieś talenty w życiu. Ja mam wrażenie, że ja mam magnes na kurewki. Ja mam magnes. Niektórzy wychodzą co weekend na imprezy i nie mają takich przygód jak ja, kiedy wyjdę raz na miesiąc. No to jest popierdolone. Ale jakbyś mnie zapytał, czy chciałbym takie osoby przyciągać, to szczerze, w tym wieku, w którym jestem, już nie. Kiedyś uważałem, że jest to super, że jest to zabawne, że ja to kurwa mam fajnie, a dzisiaj nie. No nie chciałbym. Wolałbym poznać normalnych ludzi, bo to mnie zniechęca. Może nie szukaj dziewczyny w klubie lub na Tinderze. Stary, ale ja nie szukałem dziewczyny. Ja byłem po prostu w klubie, ze znajomymi. Wyszliśmy sobie, mieliśmy miło spędzić czas. To nie chodziło o to, żeby ją poznać, żeby ją, nie wiem, wyruchać, żeby się jej oświadczyć. To był wspólnie spędzony czas w gronie znajomych. Zamienił się wspólnie spędzony czas w sumie z obcym ziomkiem, no ale imprezy się rządzą swoimi prawami. To nie do końca był obcy, bo to był kolega kolegi, załóżmy, tak to nazwijmy. No i tyle, no. Słyszałem tę historię od samego właściciela. O! I ktoś nawet na czacie jest, kto zna tego ziomka. Ciekawe, a świat jest mały. No tak się składa, że jego imię nawet napisał, które nie jest polskie, więc na pewno nie kłamie ten ziomek, który to napisał. <laughs> Ale tak z ciekawości to przedstawiał mnie w negatywnym świetle, że za chujowo się zachowałem, czy neutralnie? Bo ja tak szczerze przez chwilę miałem nawet rozkminę, czy zachowałem się źle, czy ten. Ale moim zdaniem nie, jakby, no nie wiem, no tak reaguje mój układ nerwowy i tyle. Taki jestem. A ty jesteś kobietą w ogóle, ty jesteś Kinga.
A nie. Masz mężczyznę na profilowym. To nie ma. Neutralnie, bez spiny, on sam się dziwnie zachowuje przy Darii, w chuj zazdrosny. Wiesz co, ja nie wiem, jak ona się nazywała. Jeżeli to jest ta Daria. A nie, on ma jakąś dziewczynę, tak? Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest King Patrick, a nie Kinga. No dobra, może być. Neutralnie. No nie wiem, no powiem ci tak, no kurwa. No ja nie lubię, kiedy ktoś zachowuje się jak zwierzę. Nie lubię tego. Jego obecna dziewczyna. Spoko. Jakiś czas temu go widziałem ten. Widziałem tego, bo ja nie mam z tym ziomkiem kontaktu, nie ukrywam. Jakby, no nie jest to mój kolega, powiedzmy, że jakiś znajomy. Ostatnio go widziałem, jak z jakąś dziewczyną siedział ten w aucie, bo ja szedłem z bratem i on akurat ze stacji paliw, która jest obok mnie, wyjeżdżał tym. Nie wiem, czy to jest jego auto, czy wypożyczone, ale chyba jego, bo na story często rzuca. A siódemką wyjeżdżał z jakąś dziewczyną. Niestety, Rafciu, mam złą wiadomość, jesteś rozpoznawalną osobą, więc szlaufy same przychodzą, a fajne dziewczyny w środowisku influ to raczej niewystępujący gatunek. Stary, ale ja... Większość tych historii, które mam, albo duża rzecz tych historii, które mam, to są historie z dziewczynami, które mnie albo nie znały, albo nawet niektóre historie to są historie z okresu, kiedy ja nawet nie streamowałem jeszcze. Więc no wątpię. Kiedy byłeś ostatnio w kasynie, czy wyszedłeś na plus, czy na minus? <laughs> No niestety wyszedłem na minus i nie planuję wracać do kasyna w najbliższym czasie, tak powiem.
A, bo on chodzi, nie ma napisu Amiri, jakby miało, to by było fajnie.
Który? My mamy sklep Zara, ty masz Fendi, Gucci, Louis i wywalone.
Royce stał pod tym.
Jest bardzo tak. Bardzo obiektywne jest.
Już nie stoi, Ferrara stoi. Na lawecie stoi Ferrara.
Dużo tu jest fur ogólnie.
Dużo tu jest.